Czas na bibliotekę. Jesteśmy tym razem chyba po raz pierwszy w tę ferię w filii numer 4 Miejskiej Biblioteki Publicznej przy ulicy Brzeźnickiej 149. Przy naszym telefonie pani Małgosia Knychalska i z tego co wiem opowie nam pani o bardzo czarodziejskiej książce.
Tak, witam Państwa serdecznie. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy, a w szczególności tych najmłodszych. Chciałabym dziś zachęcić dzieci do przeczytania książki pod tytułem Artur i czarodziejska księga. Artur to mały, wesoły chłopiec. Jego przygody zaczynają się w dniu, w którym zostaje po raz pierwszy sam w domu i znajduje na strychu starą księgę z zaklęciami. Dzięki zaklęciom może zamieniać się w różne zwierzątka. Artur jest najpierw myszką, następnie żabą, ptakiem, kretem, królikiem, a na koniec lisem. Moim zdaniem ta książka to istny Harry Potter dla maluchów. Jest w niej magia, niesamowite przygody, piękne i szczegółowe obrazki przedstawiające życie zwierząt pod ziemią, na ziemi, pod wodą i w powietrzu. A przy okazji dzieci dowiedzą się, co to znaczy być na przykład szarą myszką, rannym ptaszkiem, szczwanym lisem, czy wykonywać krecią robotę. Aby bardziej zachęcić dzieci do przeczytania tej książki, przeczytam taki króciutki fragmencik. Książka napisana była jakimś dziwnym językiem. Muta serus, muta ziarnos, muta myszor, muta Carlos. Przeczytałem i nagle wydarzyło się coś dziwnego. Raz, dwa, trzy. Mój pokój powiększył się szybko, jakby stał się pokojem olbrzyma. Wszystkie meble i zabawki zrobiły się ogromne, a ja sam czułem się jakiś taki skurczony. Podreptałem do lustra. Było wielkie. Nie zobaczyłem w nim swojego normalnego odbicia. Naprzeciw mnie stała w lustrze mysz w mojej pasiastej koszulce. Niemożliwe. Zamieniłem się w myszkę. Aby dowiedzieć się, jakie przygody przeżywał Artur pod postacią zwierzątek, zachęcam Was do przeczytania książki Artur i czarodziejska księga, a książeczkę tą wypożyczycie u nas w bibliotece.
Dobrze, ale tak pięknie pani przeczytała fragment.
Dziękujemy bardzo.
O, dołączył do nas Krzysztof Zygma.
Witam serdecznie.
Witam.
Ale jeszcze, bo pięknie przeczytała pani fragment książki, czyli to jest taka idealna książka do tego, aby rodzice na przykład wieczorem dzieciom ją czytali.
Tak jest, serdecznie zachęcam. To jest książka, która podoba się wszystkim, zarówno dzieciom i rodzicom. Nie nudzą się przy czytaniu rodzice, a świetnie się bawią dzieci. Można sobie wymyślać przy okazji swoje historyjki, można wymyślać przemianę Artura we wszelkie inne zwierzątka i wymyślać wspaniałe przygody dla naszego małego bohatera.
Bardzo dziękuję, jestem namówiony. <laughs> Na pewno przeczytam książkę, choćby po to, żeby poznać odpowiedź na pytanie, co to znaczy być szarą myszką.
Serdecznie zachęcam.
Polecam serdecznie.
Oj, to chyba panu dyrektorowi nie grozi.
Gorąco i serdecznie pozdrawiamy dyrekcję oraz wszystkich pracowników Miejskiej Biblioteki Publicznej w Radomsku.